Większość F P S-ów, które aktualnie dostajemy do naszych rąk, są wysunięte w przyszłość, gdzie wojownik posiada bogaty asortyment broni oraz gadżetów, dzięki którym potrafi latać, widzieć przez ściany i być niezwykle precyzyjnym. Są jednak pewne wyjątki. Ja jestem Xaorus, a to jest Dino D-Day, czyli niekonwencjonalny i mało znany sieciowy F P S, gdzie wracamy do epoki krwiożerczych bestyjek. Całość ujrzała światło dzienne w dwa tysiące jedenastym roku i jest chyba jedynym w swoim rodzaju F P S-em dostępnym za pośrednictwem platformy Steam. Po wydaniu dziesięciu euro dostaniemy niezwykle interesujący produkt osadzony w realiach drugiej wojny światowej, gdzie oprócz aliantów oraz Niemców do walki wkraczają uzbrojone po uszy dinozaury, robiące tutaj za to, czym zazwyczaj jest czołg lub też samolot. Czym jeszcze zaskoczy nas owy produkt? Zobaczmy. Produkcja wita nas bardzo prosto zaprojektowanym lobby, w którym ukryto podstawowe informacje odnośnie gry, opcje oraz zbiór serwerów. Tych jest sporo tak samo jak aktywnych graczy, więc jeśli chodzi o kompanów do zabawy, nie powinno być żadnego problemu. Gdy już zdecydujemy się na rozgrywkę, w której chcemy brać udział, przyjdzie czas na wybór strony konfliktu. Tutaj sprawa nie jest taka prosta, więc przyszedł czas na grubszy opis bohaterów. Niemcy, jako odkrywcy nowej broni, mają w swoim zanadrzu aż sześć typów dinozaurów oraz trzy jednostki ludzi, mogące na przykład leczyć gadzich kompanów. Każdy z ludzi posiada asortyment kilku broni, z kolei dinozaury jedną broń i kilka umiejętności, takich jak na przykład nadziewanie na rogate głowy lub pchnięcia. Po stronie aliantów znajdziemy osiem ludzkich łowców głów oraz jednego gada. Tutaj z broniami oraz umiejętnościami sprawa ma się identycznie. Gdy już zdecydujemy się na odpowiedniego raptora lub też łowcę, czas na wejście i rozpoczęcie walki. Ta jest niezwykle dynamiczna, szybka i często zaskakująca niecodziennymi rozwiązaniami. Jest bowiem kilka ciekawych bestyjek, takich jak na przykład malutki szkrab mający ładunek na plecach. Mały kamikadze porusza się błyskawicznie i wpadając w grupę aliantów, czeka na nasz klik kończący życie jego i w miarę szczęścia życie wroga. Jest to brutalne, jednak dla dobra ekipy warto się poświęcić. Gdy znudzi nam się walka na ziemi, zawsze można pograć skromnym ptakiem mogącym fruwać i obserwować otoczenie. Wszystko jednak nie kończy się na walkach maluchami. Są też gigantyczne bestie, których samo podejście budzi strach. Od strony aliantów całość może nie wygląda tak sympatycznie, ale równie ciekawie. Postacie są szybkie i specjalizują się w zabijaniu bestii. Na brak akcji nie możemy narzekać. Graficznie gra podlega pod kategorię średnią. Całość jest ładna, ale mimo wszystko nie tak ładna jak na przykład PlanetSide dwa. Dostajemy po prostu klasyczną gierkę w klasycznym wykonaniu. Na duży plus jednak zasługują wymagania i optymalizacja, które z kolei pozwalają osiągnąć wysokie F P S-y już na przeciętnym sprzęcie. Dźwięk w grze, jak i grafika również jest przeciętny. Próżno tu szukać niewyobrażalnie realnego audio. Jednak mimo wszystko zabawa i tak daje sporo radości.
Jest to kolejna gra, którą kręcę podczas darmowego weekendu na platformie Steam. Całość ma kilka minusów, jak średnia grafika, dźwięk czy mała wytrzymałość dinozaurów, które w fakcie powinny być przecież bestiami nie do zniszczenia. Ocena to coś w okolicach siedem na dziesięć. Na ocenę miał wpływ genialny klimat, który po części rekompensuje negatywne doznania. Zastanawiajcie się nad zakupem, a ja tymczasem żegnam się z wami. Trzymajcie się ciepło, cześć!
Wiedersehen.